Kolejne 6 budynków w Wałbrzychu będzie wyburzanych. Jak tłumaczy rzecznik prezydenta Wałbrzycha Arkadiusz Grudzień, budynki są w katastrofalnym stanie i gmina musi zbyt wiele dokładać do ich utrzymania. Nieruchomości, które gmina chce wyburzyć, to budynki przy ulicy Daszyńskiego 32, Pankiewicza 6A, Grabowskiej 71, Słowackiego 21, Szkolnej 13 i Andersa 78. Przyczyną wyburzenia są przede wszystkim względy bezpieczeństwa. Kamienice są w katastrofalnym stanie.
W najbliższym czasie będą wyburzane nieruchomości, które są przede wszystkim w złym stanie technicznym i powodują zagrożenie dla osób przebywających w ich otoczeniu, jak również ze względów na to, że koszty utrzymywania takich nieruchomości są po prostu nieopłacalne. W związku z tym podejmujemy systematycznie decyzje o wyburzaniu budynków czy też obiektów w najgorszym stanie technicznym i tak będzie się działo w najbliższej przyszłości.
Nie bez znaczenia są także aspekty estetyczne. Śródmieście jest w tej chwili rewitalizowane, a wspomniane kamienice po prostu szpecą. Aby wyburzyć nieruchomości, potrzebna była zgoda konserwatora zabytków. Droga administracyjna w przypadku budynków przeznaczonych do wyburzenia jest zależna od tego, czy dana nieruchomość figuruje w rejestrze zabytków. Jeśli tak, zgodę na wyburzenie musi wyrazić konserwator. Ale nawet jeśli budynek nie figurował w rejestrze zabytków, konserwator może zainicjować postępowanie o ochronie danego obiektu w momencie, gdy właściciel zdecydował się na jego wyburzenie. Decydujący głos w razie sporu o pozwolenie na wyburzenie obiektu znajdującego się w rejestrze zabytków ma zawsze Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. W kamienicach przeznaczonych do wyburzenia zostały już odcięte media. Nikt też już w nich nie mieszka.
Każdorazowo zwracamy się do konserwatora, wojewódzkiego konserwatora zabytków delegatury w Wałbrzychu o zajęcie stanowiska i o opinię. I oczywiście dopiero po pozytywnej opinii przeprowadzamy prace rozbiórkowe takich obiektów. W odniesieniu do obiektów, które Państwu przedstawiłem, w nich w tej chwili nie zamieszkują żadni lokatorzy. Budynki są przygotowane do wyburzenia i tak jak wspomniałem, zakończone są wszelkie postępowania, a więc tutaj będą po prostu przeprowadzone prace rozbiórkowe już w najbliższej przyszłości.
Konserwator zabytków miał najwięcej wątpliwości co do budynku przy ulicy Słowackiego 21, gdzie na parterze mieścił się sklep rybny. Co do tego budynku prowadzone są jeszcze ostatnie ustalenia.